Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam na kolejne spotkanie z myślą świętego Jana Pawła II. To już nasze ostatnie spotkanie związane z tematyką ludzkiej pracy. Do tej pory mówiliśmy sobie o źródłach wartości ludzkiej pracy. Przypominaliśmy sobie nauczanie świętego Jana Pawła II, w którym odwoływał się do opisu stworzenia świata, w którym Pan Bóg nie tylko ukazuje siebie, objawia siebie jako tego, który pracuje i odpoczywa, ale także pozostawia nakaz, aby człowiek czynił sobie ziemię poddaną, a zatem wykonywał pracę. Praca więc jest w pewien sposób obowiązkiem człowieka tutaj na ziemi. Uświęcenie pracy i podkreślenie godności było to, że Chrystus wykonywał pracę fizyczną przez czas swojego ukrytego życia. Ten myśl o pracy pozostawała w centrum także nauczania pierwotnego Kościoła, tutaj święty Paweł szczególnie, który także łączył ewangelizację z pracą zawodową. Mówiliśmy sobie także o tym, że praca jest tym, co rozwija człowieka i społeczeństwo. Człowiek, wykonując pracę, przekracza nieustannie siebie, widząc bowiem trudności, problemy, wyzwania wokół siebie, szuka, w jaki sposób znaleźć rozwiązanie danej sytuacji, danego problemu, aby usprawnić swoje życie, aby przyspieszyć pewne procesy i w ten sposób rozwija siebie, przekraczając siebie, przekraczając pewne bariery, a jednocześnie też bazuje na doświadczeniach poprzednich pokoleń, więc tutaj widać taką też ciągłość, która też kształtuje społeczeństwo, które wciąż jest nastawione na rozwój, na przekraczanie siebie, na twórczość. I stąd też wynika też wielka godność pracy, że człowiek jest jej podmiotem, to znaczy człowiek wykonuje pracę i przez to każda praca, bez względu na to, jakie przynosi dochody, w jaki sposób oddziaływuje też na społeczeństwo, ma taką samą godność, bo wykonuje ją człowiek. Oczywiście w sensie przedmiotowym możemy rozróżniać pracę, ale w sensie podmiotowym, czyli tego, który wykonuje, każda praca jest ze sobą równa. Tydzień temu mówiliśmy o zagrożeniach, które wynikają z wykonywanej pracy. Rozpoczęliśmy od tematu bezrobocia, potem traktowania pracowników jako taniej siły roboczej, niskiej płacy, ale także pewien problemu, który dzisiaj coraz częściej się pojawia, niezatrudnialności człowieka, czyli braku kompetencji do wykonywania coraz bardziej skomplikowanych zadań przez ludzi, przez pracowników i tutaj to jest barierą. Są ludzie, którzy chcą pracować, ale nie mają wystarczającej kompetencji, aby podejmować zadania, w których są akuratnie braki w tym czasie. I w końcu zarobkowa emigracja. Dzisiaj w oparciu trochę o te problemy chcemy mówić o prawach ludzi pracy, które wskazywał święty Jan Paweł II. Co jest ciekawe, papież wielokrotnie mówił o tym, że jest głosem robotników, że Kościół jest głosem robotników i zobaczymy, że te prawa, te przywileje są wciąż dzisiaj aktualne i wciąż trzeba upominać się i przypominać to, do czego mają prawo ludzie pracy. I posłuchajmy pierwszego fragmentu ze znanej już nam encykliki Laboris Exercem. I papież jako pierwsze prawo stawia prawo do posiadania pracy. Czyli innymi słowy sprawa odpowiedniego zatrudnienia wszystkich uzdolnionych do tego podmiotów. Przeciwieństwem właściwej i poprawnej sytuacji w tej dziedzinie jest bezrobocie, czyli brak zatrudnienia dla uzdolnionych do tego podmiotów pracy. Może chodzić o brak zatrudnienia w ogólności, czy też w określonych sektorach pracy. Zadaniem tych instancji, które obejmuje się tutaj nazwą pośredniego pracodawcy, jest przeciwdziałanie bezrobociu, który jest w każdym wypadku jakimś złem, a przy pewnych rozmiarach może stać się prawdziwą klęską społeczną. Obowiązek świadczeń na korzyść bezrobotnych, czyli obowiązek wypłacenia odpowiednich zasiłków niezbędnych dla utrzymania niezatrudnionych pracowników oraz ich rodzin, jest powinnością wynikającą z najbardziej podstawowych zasad porządku moralnego w tej dziedzinie, to znaczy z zasad powszechnego używania dóbr, albo inaczej jeszcze i po prostu sprawa do życia i utrzymania. A zatem papież pokazuje tutaj w tym dokumencie, że praca jest nie tylko obowiązkiem, ale też jest prawem każdego człowieka, zaliczonym do podstawowych uprawnień osoby ludzkiej. Omawiając to zagadnienie, święty Jan Paweł II wprowadza pojęcie pracodawcy bezpośredniego i pośredniego. Pracodawcą bezpośrednim jest osoba lub instytucja, z którą pracownik zawiera bezpośrednią umowę o pracę. Zaś drugim, czyli tym pracodawcą pośrednim, o którym słyszeliśmy w przeczytanym fragmencie, jest państwo lub inne instytucje krajowe i międzynarodowe odpowiedzialne za całokształt polityki pracy. To na pracodawcy pośrednim, czyli na państwie, spoczywa odpowiedzialność zatrudnienia wszystkich zdolnych do pracy. Przeciwieństwem poprawnego całokształtu polityki jest groźba sytuacji społecznej zwanej bezrobociem, gdy osoby zdolne do pracy nie mają zatrudnienia w ogólności albo w określonych sektorach pracy. Bezrobocie jest zawsze złem, o czym mówiliśmy sobie już tydzień temu, gdyż urasta do pewnych rozmiarów nawet klęski społecznej. Klęska ta jest szczególnie tragiczna wówczas, gdy dotyka ona ludzi młodych, odpowiednio przygotowanych do pracy. W sytuacji bezrobocia istnieje obowiązek wypłacania bezrobotnym zasiłków niezbędnych dla nich i dla utrzymania ich rodzin oraz konieczność wspólnej troski społecznej o szybkie zakończenie takiej sytuacji. Myślę, że dzisiaj tych sytuacji będzie o wiele więcej w związku z tym, co dzieje się w naszym społeczeństwie, zwłaszcza ekonomii. Kiedy tutaj chociażby na terenie Warszawy mogliśmy jeszcze kilka miesięcy temu mówić o tak zwanym ujemnym bezrobociu. Było więcej miejsc pracy niż ludzi którzy mogli ją wykonywać, to tak naprawdę podniesienie inflacji, wzrost także płacy minimalnej będzie prowadziło do tego, że część zakładów będzie zamykana, będzie ograniczana grupa załogi albo też będą zmniejszane etaty dla pracowników. Więc widzimy, że tutaj ta sytuacja i to przypomnienie o pomocy też tym ludziom, którzy tracą pracę, ale też próba rozwiązania tej sytuacji jest dzisiaj ważnym głosem. Kolejny element związany też z wspomnianym zagadnieniem, ale też poszerzającym kolejne prawo do pracy jest otrzymanie sprawiedliwej zapłaty za wykonywaną pracę. I papież tak pisze: nie ma w obecnym kontekście innego, ważniejszego sposobu urzeczywistnienia sprawiedliwości w stosunku pracownik-pracodawca, jak właśnie ten zapłata za pracę. Wypada także stwierdzić, że sprawiedliwość ustroju społeczno-ekonomicznego, a w każdym razie jego sprawiedliwe funkcjonowanie, zasługuje ostatecznie na osąd wedle tego, czy praca ludzka jest w tym ustroju prawidłowo wynagradzana. Sprawdzian ten dotyczy przede wszystkim rodzin. Za sprawiedliwą płacę, gdy chodzi o dorosłego pracownika obarczonego odpowiedzialnością za rodzinę, przyjmuje się taką, która wystarcza na założenie i godziwe utrzymanie rodziny oraz na zabezpieczenie jej przyszłości. Takie wynagrodzenie może być realizowane czy to poprzez tak zwaną płacę rodzinną, to znaczy jedno wynagrodzenie dane głowie rodziny za pracę, wystarczające na zaspokojenie potrzeb rodziny, bez konieczności podejmowania kolejnej pracy zarobkowej poza domem przez współmałżonka, czy to poprzez inne świadczenia społeczne, jak zasiłek rodzinny albo dodatek macierzyński dla kobiety, która oddaje się wyłącznie rodzinie. Dodatek ten powinien odpowiadać realnym potrzebom, to znaczy uwzględniać liczbę osób pozostających na utrzymaniu w ciągu całego okresu, gdy nie są w stanie podejmować odpowiedzialności za własne życie. A zatem widzimy, że papież konstruuje tutaj konkretne kryteria dotyczące polityki płacowej. I tutaj postuluje tak zwaną płacę rodzinną jako najbardziej sprawiedliwą dla pracownika obarczonego odpowiedzialnością za rodzinę. Płaca rodzinna powinna być tak w danym społeczeństwie, aby wystarczyła na założenie i godziwe utrzymanie rodziny oraz na zabezpieczenie jej przyszłości. I tutaj składa się na nią wynagrodzenie dane głowie rodziny, wystarczające na zaspokojenie potrzeb rodziny, ale także inne świadczenia społeczne, jak zasiłek rodzinny albo dodatek macierzyński dla kobiety, która oddaje się wyłącznie pracy rodzinnej.
Płaca rodzinna ma pozwalać matce pozostać w domu przy małym dziecku i pełnić zadania macierzyńskie, otoczyć troską dzieci, które wciąż potrzebują potrzeby, aby mogły się rozwijać jako osoby odpowiedzialne moralnie, religijnie, dojrzałe oraz psychicznie zrównoważone. Płaca rodzinna jest zatem swoistego rodzaju inwestowaniem w nowoczesne państwo, w rozwój przyszłego wartościowego obywatela. Papież upomina się o to, żeby z jednej strony nie wymuszać na kobiecie, matce małych dzieci podejmowania pracy tylko ze względów ekonomicznych, z drugiej zaś, aby mogła ona podejmować pracę zawodową i nie była w niej dyskryminowana. Dostrzegając, że w nowoczesnym społeczeństwie kobiety pracują niemal we wszystkich dziedzinach życia, postuluje, by polityka społeczna ułatwiła im realizację zarówno powinności rodzinnych, jak i aspiracji zawodowych. Uważa, że prawdziwy awans społeczny kobiety wymaga takiej struktury pracy, aby nie musiała zań płacić rezygnacją ze swojej specyficznej odrębności, ze szkodą dla rodziny, w której jako matka posiada rolę niezastąpioną. Zatem widzimy, że papież pokazuje tutaj pewne kryterium, które powinno wystarczać na utrzymanie rodziny. Dzisiaj widzimy, że te zarobki są różne, chociaż, tak jak wspomniałem przed chwilą, rośnie ta płaca minimalna, ale to nie przekłada się także na możliwość zakupu chociażby mieszkania. Tutaj ciągle może odwołuję się do tych takich warszawskich realiów, ale wyobraźmy sobie, że gdyby nawet takie małżeństwo dwójki nauczycieli nie jest w stanie tutaj wziąć kredytu na mieszkanie. No, z wczorajszej rozmowy tak naprawdę utrzymanie mieszkania 50-metrowego w Warszawie to jest koszt z mediami, czynszem, to jest około 1000 złotych, więc właściwie to w przypadku emerytów, rencistów jest to jedna z rent emerytur, właściwie cała, więc osoba, która często zostaje sama, nie jest w stanie utrzymać takiego mieszkania, więc widzimy, że tu jest kwestia także urealnienia tych zarobków, które są w stanie dać utrzymanie rodzinie, ale też tu myślę, że ważna też kwestia związana właśnie z obecnością kobiety i w życiu rodzinnym, zwłaszcza kiedy dziecko się rozwija, kiedy potrzebuje tej obecności matki. Z jednej strony jest rozwinięty ta przestrzeń żłobków, ale no właśnie, czasami tutaj w Warszawie przynajmniej te żłobki pracują nieraz do godziny 19, a nawet 20. To pokazuje, jakie są potrzeby też opieki nad dzieckiem, tylko właściwie oddaje się dziecko, które śpi, do żłobka i potem też odbiera się i nie ma tutaj takiej głębokiej relacji z rodzicami. Podobnie też bywa z przedszkolem, że zasadniczą część dnia dziecko spędza z obcymi osobami, nie ze swoimi rodzicami. To pozostawia w nich bardzo głębokie, daleko idące konsekwencje. Więc tutaj myślę, że to jest kolejna rzecz, na którą się dzisiaj też wciąż powinno zwracać uwagę i wciąż powinna być ta kwestia dowartościowana. Papież poszerza ten temat zagadnienia płacy o świadczenia społeczne.
I mówi o tym tak, że mają one na celu zabezpieczenie życia i zdrowia pracowników, a także ich rodzin. Wydatki związane z koniecznością leczenia, zwłaszcza w razie wypadku przy pracy, domagają się tego, aby pracownik miał ułatwiony kontakt z ośrodkami pomocy lekarskiej i o tyle to możliwe, kontakt tani, a nawet bezpłatny. Inną dziedziną świadczeń jest ta, która wiąże się z prawem do wypoczynku. Przede wszystkim chodzi tutaj o regularny wypoczynek tygodniowy, obejmujący przynajmniej niedzielę, a prócz tego dłuższy wypoczynek, czyli tak zwany urlop raz w roku, ewentualnie kilka razy w roku przez krótsze okresy. Wreszcie chodzi również o prawo do emerytury, zabezpieczenia na starość i w razie wypadków związanych z rodzajem wykonywanej pracy. W obrębie tych głównych uprawnień rozbudowuje się cały system uprawnień szczegółowych, które wraz z wynagrodzeniem za pracę stanowią o prawidłowym układaniu się stosunków pomiędzy pracownikiem a pracodawcą. Trzeba pamiętać, że do tych uprawnień należy także i to, aby miejsce pracy i procesy produkcji nie szkodziły zdrowiu fizycznemu pracowników i nie naruszały ich zdrowia moralnego. Zatem papież pokazuje, że obok płacy za pracę pracownik ma jeszcze prawo do różnych świadczeń społecznych, wzmacniających i zabezpieczających jego życie, ale także zdrowie i w końcu potrzeby rodziny. Po pierwsze więc świadczenia szeroko rozumianej służby zdrowia, aby pracownik miał ułatwiony kontakt z pomocą lekarską w razie wypadku przy pracy. Po drugie, prawo do wypoczynku i tutaj papież zwraca uwagę na ten wypoczynek cotygodniowy, jak i dłuższy urlop, emerytura i zabezpieczenie na starość. Żeby też to dawało możliwość utrzymania się. Natomiast bardzo często, jak to dzisiaj widzimy, są, chociaż te zarobki w ciągu życia są średnie lub wysokie, natomiast te emerytury są o wiele niższe, które wymagają od ludzi oszczędzania, nie mówiąc o takich właśnie sytuacjach, kiedy mieszkają chociażby teraz w okresie zimowym tylko w jednym pokoju, w którym grzeją, pozostałe są pozamykane, gdyż nie stać ich na ogrzewanie pozostałych pomieszczeń. Więc to są sytuacje skrajne, z którymi się spotykamy, ale bardzo realne, a niestety coraz częstsze. I w końcu papież także wspomina o kształtowaniu się takiej społecznej ekologii pracy, czyli jednej strony bezpieczeństwa fizycznego, moralnego, czyli nie zmuszania do łamania przykazań, sumienia, łamania prawa przez pracowników, ale dzisiaj coraz częściej także troskę o odpowiednią atmosferę pracy. Coraz częściej dzisiaj spotykamy się chociażby z mobbingiem w pracy, z dyskryminacją, z wyzyskiwaniem osób. I tutaj papież zwraca uwagę, że dzisiaj także potrzeba, chrześcijański przedsiębiorca jest ten, który troszczy się także o atmosferę pracy, o szacunek do ludzi pracy, tych, którzy też współtworzą zespół, budowanie relacji pomiędzy nimi. Myślę, że chociażby ten okres świąteczny jest zawsze taką okazją do tego takiego spotkania, do pobycia razem, też do podzielenia się swoim życiem. To oprócz takiej intensywnej pracy, Ta przestrzeń na budowanie relacji pomiędzy pracownikami jest też ważna i kluczowa. Dalej papież pisze o uprawnieniu do zrzeszania się pracowników. Uprawnienie do zrzeszania się, czyli do tworzenia stowarzyszeń lub związków zawodowych, ma na celu obronę żywotnych interesów ludzi zatrudnionych w różnych zawodach. Stąd też te związki noszą nazwę związków zawodowych lub syndykatów. Zadaniem ich w związku z tym pozostaje obrona bytowych interesów ludzi pracy we wszystkich dziedzinach, w których dochodzą do głosu uprawnienia tych ostatnich. Związki nie mają charakteru partii politycznej, walczących o władzę i nie powinny podlegać decyzjom partii politycznych, ani też mieć ścisłych związków z nimi. W takiej bowiem sytuacji łatwo tracą łączność z tymi, co jest ich właściwym zadaniem, to znaczy z zabezpieczeniem słusznych uprawnień ludzi pracy w ramach dobra wspólnego całego społeczeństwa. Stają się natomiast narzędziami do innych celów. Otwierają się tutaj wielorakie możliwości w działaniu organizacji związkowych i to również w działaniu o charakterze oświatowym, wychowawczym i samowychowawczym. Zatem papież pokazuje prawo ludzi pracy do zabezpieczenia swoich praw, do ochrony, domagania się także realizacji praw, o których mówimy w tej audycji. I to dzieje się na zasadzie zrzeszenia się, czyli tworzenia stowarzyszeń, organizacji w celu obrony własnych interesów. Prawodawstwo kościelne, mówiąc o prawie do tworzenia organizacji i stowarzyszeń w Kościele, podkreśla, że ich podstawowym źródłem jest przyrodzona godność osoby ludzkiej człowieka, który nosi naturę społeczną i nadprzyrodzoną godność jako istota powołana do życia we wspólnocie. Wprawdzie związki zawodowe nie są organizacjami kościelnymi, ale ich podstawowa struktura wynika ze społecznej natury człowieka i są one elementem nowych społeczeństw demokratycznych. Chociażby jednak istnieniu i działalności związków zawodowych mówi Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, pokazując prawo do tworzenia takich zrzeszeń. To, co jest ważne, to przede wszystkim to, czego też my się w pewnym momencie czasami jesteśmy świadkami, że związki zawodowe nie mogą podlegać decyzjom partii politycznych, ani mieć ścisłych relacji z nimi, ponieważ to w pewien sposób czyni ich jakby wykorzystywanie pewnych grup zawodowych dla osiągnięcia celów politycznych. Więc tutaj to, co papież zwraca uwagę na niezależność tych związków, ale chodzi tutaj nie tylko, co bardzo często nam się kojarzy przede wszystkim ze strajkami, o tym za chwilę, z taką działalnością protestacyjną, ale także pokazuje elementy wychowawcze, samowychowania, czyli też organizacji kursów, szkoleń, mających na celu także budowanie poczucia wartości u pracownika, także rozwijania określonych zdolności, talentów, poszerzania kompetencji. Tutaj też bardzo szeroko trzeba też patrzeć na instytucje związków zawodowych. Ostatnim elementem, na który zwraca uwagę święty Jan Paweł II, jest prawo do strajku.
Pracownicy powinni w związku z tym mieć zapewnione prawo do strajku, pisze papież, bez osobistych sankcji karnych za uczestnictwo w nim. Przyznaje, że jest to środek uprawniony. Trzeba równocześnie podkreślić, że strajk pozostaje poniekąd środkiem ostatecznym. Nie można go nadużywać. Nie można zwłaszcza nadużywać go dla rozgrywek politycznych. Ponadto nigdy nie należy zapomnieć o tym, że nieodzowne usługi dla życia społecznego winny być zawsze zabezpieczone w razie konieczności, nawet przy pomocy odpowiednich środków prawnych. Nadużywanie strajku może prowadzić do paraliżu całego życia społeczno-ekonomicznego, co jest sprzeczne z wymogami wspólnego dobra społeczeństwa, które odpowiada także właściwej rozumianej naturze samej pracy. Zatem papież widzi, że i wskazuje na to, że związki zawodowe muszą na różne sposoby walczyć o prawa robotników. Oczywiście przede wszystkim chodzi tutaj o mediację, o spór, spotkania z pracodawcą, ale często kiedy w takich elementach jak warunki pracy, płaca, świadczenia socjalne, prawa i wolności związków wyznaniowych czy też innych grup zrzeszonych w ramach związków zawodowych, kiedy są nierespektowane te prawa, to trzeba tutaj konsekwencji prawnej. Oczywiście jest cała sekwencja działań, w jakich jest uprawniony strajk. Najpierw potrzeba wejścia na spór biurowy z pracodawcą, czyli wysłanie żądań, na które musi odpowiedzieć pracodawca w terminie nie krótszym niż 3 dni. Potem chodzi o rozmowy, których oczywiście celem jest podpisanie porozumienia. Co ciekawe, że w czasie tych rozmów może być podjęty tak zwany strajk ostrzegawczy, ale właśnie rozmowy nie mogą być, w czasie rozmów nie może być podjęty całkowity strajk. Jeżeli te rozmowy i mediacje nie przynoszą ostatecznego efektu, jest prawo do, po oczywiście głosowaniu wśród pracowników, do zorganizowania strajku. Oczywiście udział w strajku nie jest obowiązkowy, to już jest wolna decyzja ludzi, ale co ciekawe, to co papież pokazywał, że niektóre instytucje nie mogą prowadzić tych akcji strajkowych, albo muszą to robić w sytuacji takiej opcji, żeby nie było zagrożone życie ludzi czy bezpieczeństwo państwa. Więc tutaj też szczególnie te zawody troski chociażby o nasze bezpieczeństwo, zdrowie. Tutaj potrzeba jakby zapewnienia tej bezpośredniej, podstawowej opieki bezpieczeństwa naszym ludziom. I to, co też mówi się często o tym, że tak naprawdę w społeczeństwie demokratycznym samo już pogotowie strajkowe powinno być wyraźnym sygnałem, rozwiązaniem, to przestrzenią rozwiązywania konfliktów i sporów z pracodawcami. Czy to bezpośrednim, czy pośrednim, też jak jesteśmy tego świadkami, tylko w obrębie zakładu pracy, ale także z tym, który pośrednim, czyli państwem, czego nieraz jesteśmy dzisiaj i byliśmy w przeszłości świadkami. Więc widzimy, jak szeroko też Kościół staje w obronie ludzi pracy. I to jest też wielkie dziedzictwo świętego Jana Pawła II, Myślę, że trzeba wracać do tych praw ludzi pracy, bo jak widzimy nawet z takiego krótkiego komentarza i przypomnienia, wiele tych obszarów jest wciąż do przepracowania. Co więcej, te problemy się aktualizują, pojawiają się w nowych odcieniach, w nowych barwach. I to jest też zadanie Kościoła, żeby też stawać w obronie ludzi pracy, przypominać także o tym, ale także znowu pewnie taki rachunek sumienia dla wszystkich przedsiębiorców, którzy zatrudniają ludzi, czy rzeczywiście te prawa, o których przypomina papież, są szanowane w ich zakładach. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.